Wszyscy pewnie zgodzimy się, że Yoriichi Tsugikuni jest potężny. Można bezpiecznie stwierdzić, że jest najpotężniejszym zabójcą demonów w historii korpusu. Ja jestem Aninakin, witaj na kanale Wszystko o Anime i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować pięć ciekawostek, o których mogliście nie wiedzieć o protoplaście Czarnego Miecza. Wbij na Discorda tego kanału, link w opisie. Yoriichi jest przyjacielem rodziny Kamado. Dosyć częstym błędem wśród fanów Demon Slayera jest przeświadczenie, że Yoriichi jest spokrewniony z głównym bohaterem Tanjiro Kamado. Nawet mi zdarzyło się pomylić i stwierdzić, że są jakkolwiek spokrewnieni, ale żeby nie było, nie są. W pewnym momencie swojego życia Yoriichi uratował członków rodziny Kamado przed demonami i tym samym sposobem stał się przyjacielem rodziny. Co ciekawe, w jego historii właśnie przez rodzinę Kamado Yoriichi przekazywał oddech słońca następnym pokoleniom. Tak powstał Hinokami Kagura. Yoriichi stworzył pierwszy styl oddychania. Wiele razy opowiadałem wam o tym, że protoplastą oddechów był Yoriichi, ale warto też wspomnieć w tym materiale. Wszystkie inne oddechy są na podstawie właśnie tego oddechu słońca i póki co Tanjiro Kamado jako wybraniec jest w stanie używać tego legendarnego oddechu jako jedyny. Znak zabójcy demonów Yoriichiego jest podobny do znaku Tanjiro. Jak patrzymy na Tanjiro i na Yoriichiego, to łatwo można znaleźć podobieństwa. Podobna fryzura, te same kolczyki, ale jedno jest najważniejsze. Znak zabójcy demonów. Znak pojawia się później, jak jest się już w korpusie. Ale Tanjiro swój jakby znak dostał, jak był dzieckiem, poprzez poparzenie w głowę. Potem ta blizna stała się prawie identyczna do znaku Yoriichiego, że nawet same komórki Muzana były sparaliżowane, widząc ten znak. Yoriichi widzi przezroczysty świat. Yoriichi potrafi zobaczyć przezroczysty świat, ale czym on się charakteryzuje? Poprzez widzenie w tym stanie potrafi zobaczyć płynącą w człowieku krew, mięśnie i przewidzieć następny atak wroga. Podobną techniką posługuje się Tanjiro, ale widzenie przeźroczystego świata może nauczyć się każdy, kto podoła temu, ponieważ znanym nauczycielem tej umiejętności był sam Yoriichi. Brat bliźniak Yoriichiego jest demonem. Kto ogląda moje materiały, pewnie już dawno o tym wie, ale Kokushibo, czyli najsilniejszy w randze Kizuki Muzana i jego prawa ręka, jest tak naprawdę bratem bliźniakiem najpotężniejszego zabójcy demonów Yoriichiego. Pomimo wszystkiego Yoriichi nie był w stanie zabić swojego starszego brata i podczas swojego ostatniego pojedynku zginął Yoriichi, ale nie z ręki brata, a starości.
Stworzono lalkę bojową na jego podobieństwo. Yoriichi jako zabójca demonów był znany i jest nadal przez prawie każdego z korpusu. Stał się nawet jakby ikoną, do której każdy zabójca demonów powinien dążyć. Żeby uhonorować legendarnego szermierza, stworzono lalkę bojową i nazwano ją Yoriichi Typ zero. Lalka ma sześć ramion i sześć katan. Co ciekawe, używa sto osiem ataków, które Yoriichi używał. Każdy zabójca demonów musi zmierzyć się z tą lalką, ponieważ jest niesamowicie ciężka do pokonania i to sprawia, że żeby ją pokonać, trzeba być silniejszym i lepszym. A więc film dobiegł końca. Nie zapomnij skomentować ten film, zostawić łapkę w górę i zasubskrybować, by nie ominął was żaden nowy odcinek na tym kanale. Ile z tych ciekawostek wiedziałeś, a ile nie? Napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Ale póki co ja się z wami żegnam, do następnego i cześć.